Kupując działkę budowlaną, skupiasz się w głównej mierze na jej wielkości, gabarytach i przydatności na cele budowlane. Natomiast mało kto zwraca uwagę na problemy z jakością gruntu, które w znaczny sposób mogą zwiększyć koszty budowy domu. Słabej jakości grunt, grunt nienośny, który będzie powodował to, że Twój budynek może osiadać, ściany mogą pękać. Jeżeli trafisz na taki grunt, masz trzy rozwiązania: albo większe fundamenty, albo płyta fundamentowa, albo wymiana gruntu. Wszystkie te elementy są bardziej kosztowne. Drugą istotną rzeczą jest poziom wód gruntowych. Jeśli jest wysoki, wiąże się to z dodatkowym zabezpieczeniem fundamentów i szczelniejszą izolacją przeciwwodną ścian fundamentowych, co za tym idzie wyższymi kosztami. Trzeci z problemów to tak zwany grunt ekspansywny, czyli taki grunt, który zmienia swoją objętość pod wpływem wilgoci lub jej braku, na przykład gliny lub iły. I tutaj tak samo jak z gruntami słabonośnymi, wiąże się to z droższymi fundamentami. Kolejnym z problemów to zanieczyszczenie gruntu, na które mało kto zwraca uwagę, a jest dość istotne szczególnie w tkance miejskiej. Zanieczyszczenie chemiczne i potencjalna wymiana zanieczyszczonego gruntu może kilkukrotnie przekroczyć wartość tej działki. Wybierając działkę budowlaną, warto zrobić badanie geotechniczne gruntu, żeby wiedzieć, z czym się mierzymy. A jeżeli chcesz uniknąć potencjalnych problemów, obserwuj homependium Nieruchomości bez zawiłości.